Jak już mówiłem, święta tuż tuż, a więc trzeba zacząć sobie stawiać choineczkę. To jest ta choinka, którą kupiliśmy właśnie w Intratuin. My chyba za nią daliśmy wtedy ile? sto pięćdziesiąt euro chyba było, nie?
Albo sto trzydzieści nawet.
sto pięćdziesiąt albo sto trzydzieści euro. Bo była w promocji, no ale powiedzcie sami. Już sama z tym śnieżykiem fajnie wygląda. No ale stoimy dalej, bo w tym roku będzie jako Griswoldów. Dobra, na razie, na razie założyłem lampki. Zobaczcie, jak to wygląda. dwa tysiące dokładnie szesnaście lampek LEDowych. No ale działamy dalej. Witam wszystkich następnego dnia. Choinka już jest wystrojona. Jak widzicie, święta idą wielkimi krokami. Zosiu! Przepraszam, bo to widzicie, mały agresor musi wszystkich tam ochrzanić. My jeszcze wybierzemy się na małe zakupy. Ja wam jeszcze pokażę, jak mamy w domu przystrojone. No i potem oczywiście wam pokażę w nocy wszystko, jak fajnie świeci. Ona mi tą miotełką tutaj jeszcze...
Zasłania ci ogonem.
Kąpałem się, a nie mnie czyścisz z kurzu. <laughs> A więc, moi drodzy, ja wam pokażę, jak właśnie wystroiliśmy wszystko. W tym roku będziemy mieć jako Griswoldów, ale tak to jest, trzeba odczuć fajnie ten świąteczny czas, a więc y, śmigamy na zakupy, bo trzeba jeszcze drobne jakieś tam porobić i zapraszam na film. <laughs> No, a teraz wam pokażę właśnie, jak mamy w domu. Tak, choinka jest w niebieskich bombeczkach. Pięknie się reprezentuje, w nocy jeszcze lepiej wygląda, wiadomo, bo będzie się wszystko świeciło. Pod spodem taka ala kolejeczka, to też jeździ, tam oczywiście jakiś niedźwiadek, zajączek biały. Tu mamy jakąś foczkę w szaliczku. Oczywiście my lubimy takie, akwarium dalej stoi, o. Na święta dobrze przy, przytentegować, skarpety wiszą. Tu domeczki. Oczywiście mamy też tą śnieżną taką kulę. Ona też świeci w nocy i też tam pociąg jeździ, ale to wam pokażę oczywiście później. Wszędzie jakieś różne dodatki. Na oknach ta zasłonka, co jest cała, co świeci. Tu też mamy lizaki powieszone. No i jedziemy dalej, no trochę tego jest. Tutaj są aniołki, bombeczki, też taki domek. Też to jest podświetlane. <laughs> Te domki też tu są oczywiście podświetlane. Wszystko wieczorem będzie pięknie świeciło. Tu choineczka też, ale to ja tak jak mówię wam pokażę później. Taką kartkę na drzwi mamy. O, tam sobie też coś stoi. Wszędzie takie różne dodatki. Tu Mikołajek. Tu też jakiś misio.
Tu tą bombeczkę też podświetlaną. Tak jak mówię, później wam to pokażę, tylko się ściemni. No i na dworze jest też dość sporo przyszykowane, ale tak jak mówię, później wszyscy razem to sobie zobaczymy. Dobra, lecimy teraz na shopping. No i słuchajcie, jesteśmy już po zakupach. Jak wiecie, ja dostałem od mojej piękne akwarium, więc musiałem się też odwdzięczyć. I taki dzisiaj zakupiłem odkurzacz samojezdny, sobie skanuje teren, ma bazę, gdzie sam też sobie śmieci opróżnia i w ogóle przy okazji od razu też mopuje. Jak wiecie, mamy zwierzątko, a więc y, takie coś się nam przyda. Zazwyczaj to kupujemy sobie właśnie takie prezenty, które nam służą obydwojgu. Dobra, wygląda to tak. Tu jeszcze jest do tego podjazd. On sobie sam będzie podjeżdżał, ładował i sam się będzie opróżniał. Tu jest woreczek, gdzie wciąga to wszystko. No i tu są na mopach. Ale najpierw trzeba go puścić, żeby przeskanował sobie z aplikacją tu całe pomieszczenia. Działamy. A teraz jeździ i nam się zaczyna pokazywać mapka, jak to wszystko u nas tu wygląda. Jedzie do pokoju. <laughs> No i jeździ sobie w tej z powrotem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jedzie dalej. Robotę zakończył, a teraz wraca do ładowania. Kurde, czego tego nie, co, co tego, co nie wymyślą, nie? O.
Cutting rolling brush hair and emptying dust. Please do not move the robot.
O, i się będzie ładował. I wyciąga ze środka śmieci.
O, i Zośka się uruchomiła.
No i Zośka oczywiście musi też być, nie?
Hej, Zosia.
<laughs> A tu Zośka z jej hot dogiem. <laughs> Dobra, mamy wieczór, a więc wam pokażę, jak mamy to wszystko tu oświetlone. Podłożę muzyczkę i zobaczcie sobie.
No a tak mamy przystrojony z przodu. Powiedzcie sami, czy nie świry świąteczne. <laughs> Ale dużo ludzi chodzi i patrzy, bo mało tu co kto ma obstrojone, przynajmniej u nas na tej wsi. Jaki ciasteczek sobie stoi. Idziemy sobie teraz tu. Tak mamy z przodu ogródka. To wszystko się samo zapala, więc nie muszę nigdzie biegać. No idziemy teraz na tył, bo z tyłu też coś mamy. A to jest tył ogródek. O, aż jasno jest, ciemno, wam powiem szczerze, ale aż tych lampek to aż tak jasno jest. <laughs> Dobra, przeskoczę przez płot i pokażę wam to, co tam dalej jest. A tu z tyłu to widzicie, dwa takie reniferki sanie ciągną. Dwie takie małe choineczki i taka bombeczka. Pozdrawiam i do następnego.